Ofiara byłego księdza i niedoszłej zakonnicy zabrała głos. Znęcali się nad dziećmi przez kilka lat. Ofiara zabrała głos. Moi oprawcy powinni być w więzieniu do końca życia, powiedziała była podopieczna byłych duchownych, dzisiaj dwudziestojednoletnia kobieta, nad którą znęcali się opiekunowie. Sąd Okręgowy w Kaliszu rozpatrywał w czwartek apelację byłego księdza i niedoszłej zakonnicy, oskarżonych o znęcanie się nad czworgiem dzieci. Sprawę wyłączono z jawności ze względu na dobro ofiar. Oskarżeni nie przyszli na proces. Na rozprawę stawiło się dwoje z czworga pokrzywdzonych dzieci z rodziny zastępczej, dzisiaj już pełnoletnich. Oni powinni trafić do więzienia i zostać tam do końca życia, powiedziała o oskarżonych ich ofiara. Znęcali się psychicznie i fizycznie. Pokrzywdzona ma dzisiaj dwadzieścia jeden lat, pokrzywdzony chłopak dziewiętnaście. To właśnie dzięki nim sprawa ujrzała światło dzienne. Nadal chcemy dla nich kary więzienia. To, co nas spotkało ze strony tych ludzi, było straszne. Znęcali się nad nami psychicznie i fizycznie. Staram się o tym nie pamiętać, ale kiedy dostałam wezwanie do sądu, wróciły te straszne wspomnienia, powiedziała dwudziestojednolatka przed rozpoczęciem procesu. Z domu, jak wyznała, najbardziej zapamiętała, w jaki sposób karano sześcioletnią dziewczynkę. Jeżeli siostra zasnęła na nocniku, bo musiała siedzieć tak długo, dopóki się nie załatwiła, Agata chwytała ją za włosy i uderzała nią o ścianę, powiedziała. Wyznała, że pomimo traumatycznego dzieciństwa, udało jej się założyć rodzinę. Wychowuje dwumiesięcznego synka, powiedziała. Sprawa wyszła na jaw w dwa tysiące trzynastym rok, gdy jedno z dzieci powiedziało nauczycielce, że boi się wracać do domu, ponieważ jest bite młotkiem po głowie. Na dowód chłopczyk pokazał siniaki na głowie. Dyrekcja szkoły zawiadomiła policję, a dzieci odebrano małżonkom. Przewieziono je do domu dziecka i ośrodka adopcyjnego. W trakcie śledztwa ustalono, że Jan G. wspólnie z żoną bili dzieci po głowie tłuczkiem do mięsa, zmuszali do klęczenia w kącie przez wiele godzin z podniesionymi rękami, głodzili, przywiązywali do krzesła, krępowali w nocy rajstopami, żeby nie mogły się ruszać, poniżali, grozili wywiezieniem i porzuceniem w lesie. Były ksiądz i niedoszła zakonnica przed założeniem rodziny Jan G. Był księdzem, a jego żona była w zgromadzeniu sióstr świętego Elżbiety, skąd odeszła przed złożeniem ślubów. Pomysł na założenie rodziny zastępczej wziął się stąd, że Agata G. sama wychowywała się w domu adopcyjnym, prowadzonym przez jej mamę.
Na początku oskarżeni opiekowali się rodzeństwem, czteroletnią dziewczynką i jedenastoletnim chłopcem. Po jakimś czasie chłopca oddali do ośrodka opiekuńczego i dostali pod opiekę rodzeństwo niepełnosprawnych chłopców w wieku cztery i sześć lat oraz ośmiomiesięczną dziewczynkę. Za opiekę nad dziećmi z orzeczeniem o niepełnosprawności otrzymywali znacznie wyższe uposażenie, po kilka tysięcy złotych na dziecko. Gehenna dzieci, jak później ustaliła prokuratura, trwała od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące trzynastego roku. Oskarżeni, dzisiaj pięćdziesięciopięcioletni Jan G. i jego pięćdziesięcioletnia żona Agata G. W dwa tysiące piętnastym rok zostali skazani za psychiczne i fizyczne znęcanie się nad dziećmi. Ze względu na błędy formalne sprawa wróciła do rozpatrzenia. W dwa tysiące dwudziestym rok Sąd Rejonowy w Ostrowie Wielkopolskiej ponownie wydał wyrok skazujący minus pięć lat więzienia. Orzeczono wobec nich środek karny w postaci zakazu zajmowania wszelkich stanowisk, wykonywania wszelkich zawodów albo działalności związanych z wychowaniem, edukacją, leczeniem małoletnich lub z opieką nad nimi przez piętnaście lat. Oskarżeni złożyli apelację, domagając się uniewinnienia lub wrócenia sprawy do ponownego rozpatrzenia.